Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na wrzesień. Wrzesień jest to czas jakby powrotu do tych codziennych zadań, spraw, szkoły, uczenia się, pracy, działania. 2 września Pluton, który jest w biegu wstecznym, wejdzie jeszcze na 3 miesiące właśnie w znak Koziorożca, więc jakby echo tutaj jakichś starych spraw, coś takiego, tak przynajmniej tutaj przedstawiają to astrolodzy czy astrologowie, zależy jak to wymawia i mówi. W każdym razie w znaku Panny jesteśmy bardzo mocno tu i teraz i tak powinniśmy być. Przygotowujemy się właściwie, robimy zbiory i zapasy, bo tak to kiedyś bywało, drzewiej bywało. Więc myślę, że zobaczymy w tych czytaniach, co tutaj się będzie otwierać dla każdego znaku. Znak Panny, wszyscy w tym znaku urodzeni, wszystkiego dobrego. Ja Wam jeszcze chcę podziękować za wszystkie lajki, za subskrypcje, za to, że tu jesteście, dzielicie się kanałem. Zapraszam Was na stronę www.planduszy.pl. Tam można kupić jeszcze, jak widzicie, książkę Plan duszy. Ostatnie właściwie dni do 2 września promocji letniej tej książki. Zapraszam też, jeśli ktoś potrzebuje sesji. No i kurs odczytu planu duszy online już w listopadzie od 15. I będzie się można, już właściwie można się zapisywać, już kilka osób się zgłosiło. Także zapraszam bardzo do czytań na wrzesień i życzę jeszcze raz pannom wszystkiego najlepszego, ponieważ jest to Wasz czas, więc zobaczymy przedłużone troszkę czytanie dla wszystkich panien. No i tak, przechodzimy dalej. Witam wszystkie raki w czytaniu na wrzesień. Zobaczymy, co u Was słychać w tym miesiącu, wrześniu, co będzie mogło się tutaj ujawnić. Pierwsza karta z kabalistycznego tarota. Zobaczymy, co jest tutaj w głównej energii. Rycerz mieczy. Będziecie tutaj podejmować jakąś akcję, jakieś być może działanie. Tylko oby to nie było działanie bardzo pochopne. Tutaj mamy powietrze powietrza, więc jesteśmy w tych myślach, w głowie, może jakiś eksperyment, a może zrobię to, może zrobię tamto.
Poniekąd ten rycerz chciałby się uczyć, być może chciałby też walczyć o jakieś tam szczytne ideały i tak dalej. To wszystko zależy od tego, co jeszcze nam tutaj na stole się wokół niego pojawi. Ale myślę, że też jest to komunikacja. Komunikacja płynąca być może z serca, potrzeba mówienia, potrzeba opowiadania o sobie być może. Ale niekoniecznie to tak musi być. Dla niektórych to może będzie chęć pójścia gdzieś tam po nauki jakieś, do jakichś mistrzów, może na studia, może na kursy. Zobaczycie, co Wam przyjdzie do głowy albo już przyszło do głowy. Na pewno jest tutaj taka potrzeba ruszania się, bo ten rycerz jest bardzo szybki, polot, myśli, inspiracje, akcja, akcja. No i zobaczymy, co z tej akcji tutaj wyniknie. Dla Was mamy Tarota Sefirot. I zobaczymy, co tu dalej wyniknie z tego. Jeszcze przeziębienie mnie nie opuściło i mam zablokowane <laughs> takie moje czucie. <laughs> I zobaczymy, jak to będzie z tym czytaniem. Takie czucie pozazmysłowe to nie zablokowane, tylko to takie fizyczne. Okej, cesarzowa. Wasza energia jako energia cesarzowej, czyli jestem w obfitości, jestem przy nadziei. Chcę tworzyć, chcę kreować. Najwyższą formą stworzenia jest co? Stworzenie nowego życia. Niektórzy będą chcieli być może przy nadziei właśnie, czyli stworzenie czegoś, co będzie jakby nowym życiem. Może to być też ciąża, decyzja o posiadaniu dziecka, różnie. Relacja też z matką rodzicielką, która może być bardzo mocno obecna we wrześniu. Powiem zaraz o tych kartach i o pozycjach. Rozłożę je do końca. Widzę, że tutaj cesarz też jest. Mamy cesarzową i cesarza. Natomiast cesarz jest w pewnym sensie zablokowany. To tak trochę jakby wasza energia żeńska była tutaj mocno aktywna. Natomiast męska energia może być trochę zablokowana.
W atmosferze mamy szóstkę kielichów, czyli jest to energia przepływu miłości, harmonii serca. Często mówią o tej karcie, że jest taką kartą, która pozwala z sentymentem myśleć o przeszłości. Może to też być symbol czy znak, że ktoś z przeszłości może tutaj się pojawić, albo jakieś zdarzenia. Coś tutaj potrzebuje się domknąć czy zamknąć. Może jakieś rozmowy też. Z przeszłości idzie siódemka mieczy, która jest kartą, często mówimy na nią karta złodzieja, ale jest to też karta takiego przełomu. Tutaj mamy na drzewie życia siódemki w Necach i jest to takie miejsce, gdzie mamy bardzo różne myśli, różne scenariusze, chęć może zrobienia czegoś sprytnie i inaczej niż do tej pory. Natomiast może niekoniecznie zgodnie z zasadami jakimiś. I ta karta idzie z przeszłości, więc i ma wpływ na teraźniejszość. I tutaj znowu mamy rycerza mieczy. Więc jest tutaj coś bardzo ważnego, jeśli chodzi o miecze i tego rycerza. Tak jakbyście chcieli tutaj o coś powalczyć. Tak jakbyście chcieli zrobić jakiś eksperyment, czy odkryć, którędy mogę teraz podążać i w jaki sposób mogę dalej kreować swoje życie, pozbawiając się czy eliminując ze swojego życia właśnie ten pośpiech, czy może właśnie te takie myśli, które nie do końca są prawdziwe, bo umysł ma takie zadania, żeby myśleć i on myśli non-stop, a te myśli, jeśli ich nie kontrolujemy, to mogą być bardzo różne. One mogą sprowadzić człowieka na manowce. Myśli negatywne szczególnie mogą właściwie nas mocno zdołować, nawet do takiego miejsca, w którym będziemy czuli jakąś depresję albo jakieś takie właśnie niespełnienie i o, taki jestem nieszczęśliwy czy nieszczęśliwa. Tutaj dodatkową kartę, którą mamy, mamy szóstkę mieczy i zobaczcie, w porównaniu do tej siódemki. Co prawda jest to redukcja i być może jest to dobrze, że to jest redukcja. Zresztą to jest taka podpowiedź. Pozostań w równowadze i postaraj się utrzymywać swój umysł w spokoju. Szóstka mieczy jest kartą bramą, gdzie przepływamy.
Na spokojne wody, czyli eliminujemy myśli, które powodują, że czujemy się źle. To może być też jakiś wyjazd, jakaś myśl o przeprowadzce. Może to będzie korzystne, może nie. To wszystko zależy od sytuacji, od tego, jak to się w Waszym życiu będzie rozgrywać, ponieważ rycerz mieczy, tak jak mówiłam, jest pochopny w swoich ocenach, jest bardzo twórczy, kreatywny, chciałby bardzo dużo osiągnąć, tylko czasami brakuje trochę doświadczenia. I tutaj Wy pokazujecie się jako cesarzowa i to trochę może być też wymiennie. Może wokół Was właśnie macie w otoczeniu kogoś, kto taką rolę spełnia cesarzowej, kogoś, kto prowadzi, kogoś, kto chroni, kto jest może tym, kto wprowadza taką atmosferę obfitości, opieki, spokoju. Generalnie to w przyszłości tutaj jawi się karta Świat i mówi o tym, że coś tutaj się fajnie powinno pokończyć z jakimś dużym poczuciem satysfakcji. Jeśli będą jakieś zawirowania, no to macie tutaj mieć takie poczucie, że obfitość jest wielka, że płyną tutaj do Was różne uczucia, że płynie do Was obfitość też z natury. Wrzesień jest miesiącem, kiedy są i dożynki, i zbiory robimy, i grzyby się pojawiają i tak dalej, więc mamy tutaj taki świat cały, który stoi otworem przed człowiekiem. I teraz, czy ten człowiek jest gotowy na to, żeby tutaj ruszyć właśnie po swoje, czy żeby tutaj podbijać ten świat? Człowiek trochę może nie być gotowy, bo cesarz zwykle jest tą męską siłą napędową, tym, który właśnie idzie. To jest inicjujący znak barana tutaj i ten cesarz jest tym, który pójdzie i będzie poszerzał swoje granice, ale on leży w pozycji właśnie tych blokad, tych różności, które nas zatrzymują. Rycerz to by poleciał, prawda? I tutaj mamy męską energię. U góry mamy tutaj cesarzową, która jest jakby na szczycie. Tutaj mamy dwóch rycerzy mieczy i mamy tego cesarza. Trochę tak jakby ten cesarz, archetyp ojca, gdzieś tutaj był nie do końca uznany albo w ogóle gdzieś był w pewnym sensie zablokowany. Możecie wyczuć w sobie takie zablokowanie na to, żeby jednak ruszyć do przodu z jakąś taką siłą, która zmiata wszystkich z nóg. Ten rycerz by chciał, ale on nie ma takiej siły przebicia, bo jest tutaj dużo wahania też jeszcze, dużo takiego powierzchownego biegania po świecie. Nie ma właściwie tutaj zbyt dużo ziemi, jest tylko karta świat. No jest oczywiście karta świat jest połączona z żywiołem ziemi, natomiast monet nie mamy. Jest tutaj jakieś losowe wydarzenie, które być może spowoduje, że w waszym życiu pojawi się jakaś okazja na to, żebyście wyeliminowali ze swojego życia jakieś fałszerstwo, jakieś oszustwo, jakieś matactwo. Żebyście nagle odkryli też prawdę, bo ten rycerz oprócz tego, że chce walczyć i jest taki właśnie pochopny i powierzchowny, to on może jednak biegnąc przez ten świat wejść czy spotkać ludzi, wejść w jakąś sytuację, która w pewnym sensie może otworzyć mu oczy. Może się nagle okazać, że otwierają się różne perspektywy, że tutaj poczujecie wasz żywioł, siódemka kielichów, zacznie przepływać tutaj taka energia obfitości uczuć. I tutaj szczególnie zwróćcie uwagę na waszą relację z waszymi rodzicami, czy też są żywi, czy już ich nie ma. I w jaki sposób ta energia matki czy ojca wpływa na wasze życie, nawet jeśli ich już nie ma, czy są, to i tak jakby pochodząc od swoich rodziców jesteśmy jakby częścią ich energii, więc bardzo często mają oni na nas wpływ. I dlatego tutaj ta relacja właśnie nasza jako dzieci, bo tu mamy młodzieńca powiedzmy, tego rycerza, który może też być akcją i działaniem, który chce tutaj z czymś skończyć. Świat mu w tym będzie chciał dopomóc, czyli macie tutaj szansę na uporządkowanie swoich relacji z rodzicami, czy też wy jako rodzice ze swoimi dziećmi, bo też w tą drugą stronę to może działać. Koło fortuny mówi o możliwościach, które przynosi los, że to koło nakręca się, jest to koło życia, koło czasu i los prowadzi nas w określone miejsce albo tak aranżuje różnego rodzaju spotkania, że odpowiedni ludzie w odpowiednim czasie i miejscu mają szansę się spotkać i oczyścić i zrobić jakieś porządki. No i widzę, tutaj mamy matkę, ojca i na przykład dwójkę dzieci, gdybyśmy tak chcieli to rozpatrzyć. Więc w zależności rodzice, dzieci, dzieci, rodzice i dojście do Takiego miejsca, w którym wszyscy czujemy satysfakcję, że cieszymy się z tego, że mamy takich, a nie innych rodziców, którzy nam towarzyszyli. Ja tu tasuję karty, żeby zobaczyć na tego cesarza i koło fortuny, co tutaj jeszcze z tego wyniknie. Sprawiedliwość na cesarza, czyli tutaj coś karmicznego jest. A, i ósemka kielichów. Czyli tak, u cesarza mamy taką potrzebę ferowania wyroków i taką potrzebę wprowadzania równowagi, oczyszczania też czegoś. Tutaj ta relacja z ojcem może być karmiczna, może to być jakaś figura też, autorytet. Jeśli nie będziecie brać pod uwagę ojca, to we wrześniu może tu być sytuacja, gdzie będzie trzeba tutaj coś odblokować, czy otworzyć się być może na swojego szefa, czy szefową, zrobić też tutaj jakieś porządki. Gdzieś tutaj satysfakcja jest możliwa do osiągnięcia i wejście w jakąś, właściwie zakończenie pewnych zgrzytów, czy pewnego rodzaju niedomówień, czy jakichś niejasności, czy tak jak mówiłam wcześniej, oszustw, czy matactwa. I tutaj wychodzimy na prostą jakby. Ten wrzesień jawi się jako miesiąc, w którym gdzieś coś wypływa na wierzch i faktycznie można odejść tutaj od tego, co nas przyciska do ziemi. Intuicyjnie będziecie czuli, że jest tutaj coś, co się odblokowuje. Ten los Wam sprzyja i przyprowadzi Wam taką sytuację, która pozwoli Wam się uwolnić z jakiegoś tutaj ograniczenia. Ten rycerz jako akcja to jest właśnie rozmowa, być może właśnie bardzo twórcza rozmowa, dotknięcie pewnych spraw z poziomu właśnie umysłu, ale też intuicja będzie Wam towarzyszyć, bo tych kielichów tu jest sporo. Czego nie mamy, to nie mamy buław, czyli nie mamy ognia. Tutaj nie ma jakiegoś iskrzenia i jakiegoś stresu. Tutaj będzie się przelewać. Tu będą słowa, ale te słowa jakby zostaną mocno wyjaśnione, wyprostowane, pewne rzeczy będą powiedziane. Tutaj nie będzie dłużej tego rozdziału, tego takiego rozjątrzenia tych tajemnic, takich, gdzie czujemy, że ktoś nie mówi prawdy, a tutaj nagle okaże się, że to wszystko może się zrobić bardzo jasne, proste I niektórzy będą chcieli być może opuścić swoje gniazdo rodzinne. Będą chcieli może przenieść się w inne miejsca. To wszystko zależy, bo jest tutaj jakaś zmiana, koło fortuny też wieszczy, że jest tutaj jakaś zmiana z ósemką kielichów. Jak widzicie, ktoś będzie chciał mocno odchodzić od miejsca, w którym być może jest fajnie i wszystko mam, ale nie czuję radości może, czy to nie jest już to miejsce, w którym mogę się jeszcze więcej nauczyć, bo nieraz poszukujemy miejsc, w których potrzebujemy odnaleźć siebie albo tą ekscytację życiem. I często dlatego ludzie zmieniają miejsce zamieszkania, zbierają swoje fragmenty duszy i podróżują. I tak to może być właśnie dla Was. Podróże też nie są wykluczone. Mogą to być podróże z kimś, kto będzie osobą bardzo ważną w Waszym życiu, bo są tutaj też takie połączenia właśnie dzieci, rodzice, więc mogą rodzice podróżować z dziećmi. Może to być przeprowadzka za granicę do innego kraju i znalezienie tam swojego miejsca do życia. Obfitość. Policz swoje błogosławieństwa. I zobaczcie, tutaj mamy takie połączenie z tą cesarzową, z kartą świat, z obfitością, z tym, co przynosi nam we wrześniu natura też, dużo dobrych rzeczy. Autorka jeszcze zawsze tutaj dodaje nam afirmację. I mamy tutaj afirmację: jestem wdzięczny lub wdzięczna za wszystkie błogosławieństwa w moim życiu. Dbam o siebie i o innych, i o wszystkie żyjące stworzenia, i o moje środowisko. No, to bardzo fajne. To jest matka bogini Ker, która przynosi dary i opiekuje się. Trochę tak jak cesarzowa, która się opiekuje, trochę tak jak mama. Każda mama opiekuje się swoim maleństwem. Jest to instynktowne bardzo. I myślę, że Wy macie taki moment, że macie wejść w tą energię opiekuńczej matki i zaopiekować się tym, co jest trudne albo zafałszowane, albo zaopiekować się również tymi, którzy być może zostali oszukani przez życie czy przez innych. No, scenariuszy jest mnóstwo w tym miejscu, nie mamy konkretnego pytania, ale jeszcze damy szamańskie uzdrowienie i zobaczymy, co tutaj możemy znaleźć. Wewnętrzna podróż. Wewnętrzna podróż to jest zawsze podróż w stronę serca, intuicji, tego, co ja czuję. Zobaczymy, co mamy w opisie.
Nie wszyscy, którzy chodzą czy podróżują, są zagubieni. Często jesteśmy zajęci naszymi bardzo osobistymi projektami, podróżami, ale też podróżujemy w stronę ludzi i angażujemy się w ich problemy. I każda dusza, która przybywa na planetę, ma swoje lekcje do przerobienia i życie do przeżycia. I każda dusza ma być może inną ścieżkę, inną drogę. Także nie warto tutaj niczego przesądzać ani sądzić. Tak jak tutaj ta karta sprawiedliwości. Nie osądzajmy ani swoich ojców, ani swoich matek, bo oni różne rzeczy musieli przeżyć. Poznajcie siebie może właśnie poprzez połączenie się ze swoim sercem. Starajcie się nie oceniać tego, w jaki sposób inni podróżują przez swoje życie i wtedy to będzie łatwiej i przyjemniej nam wszystkim i Wam też. Bo każdy, skupiając się na swoim wnętrzu i akceptując podróż drugiego człowieka, niekoniecznie wtrącając się w jego życie, powoduje, że to życie jest jakby przyjemniejsze i nie ma wtedy takiego oporu, bo w momencie, w którym coś chcemy narzucić, natychmiast rodzi się opór wewnętrzny, prawda? Także taka to sytuacja na wrzesień dla raków. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.